Aj, ja, ale błąd, ale jego jeszcze większy. A, przypominam sobie! Czerwoniutki Bugatti.
Tony Hawka robię.
No.
Aha, nie mam
Dobra, on chce walczyć, będzie miał walkę.
Dziękuję bardzo za
Właśnie.
Kurwo!
Gdzie należy ci za to batoniarstwo.
No i elo.
O! O!
To mi nie
O, jest, Ezy. Dobrze, mamy go.
Ale ty jesteś toksik, ty. No i elo.
Ty, obrażają cię, Rafał.
Postrzelałeś?
Ile okrążeń to jest?
Krystianek. Jedno, bo to jest long race.
No co?
Także ja już Ezy.
Co, kurwa?
Ja wam zawsze mówiłem, że tier czwarty dla prawdziwych mężczyzn zawsze wygrywam.
Lemon wcale mnie nie obraża.
Ja pierdolę, przecież to jest posrane, ej. Jadę lekko po bokiem i
Czy ja jadę sam właśnie?
Tak.
<laughs> Dobra. Tego jeszcze nie było, że ja sam jadę.
Ej, no kurwa, to jest bezsens. Lekko wyjechałem w tą pierdoloną bandę i mnie rozjebało.
LTK już nie będzie z nami
Luzik na planie.
Kubik sam ze sobą się ściga.
Co tam gada?
No.
Że już nie będzie
Tak to jest, jak ktoś kolegów nie ma, to musi sam ze sobą się ścigać. <laughs> Ale jeszcze nigdy nie miałem takiej sytuacji, że się sam ścigałem ze sobą.
Nie, Kubik, bo cię gonią.
Kubik rozwal się,
Czyli mogę przedłużać jak...
Kubik, uważaj!
Mogę przedłużać jak chcę.
Plecy.
Tyłem zacznij jechać, tyłem zacznij jechać.
Nie mogę tyłem chyba.
Jechać tyłem.
A nie wywali mnie?
Możesz, możesz.
Jedziesz tyłem.
No i chuj.
Jedziesz tyłem, Kuba, jedziesz!
Ale to nie jest normalne, że Bugatti ma tylko 40. A na jedynce ile jedzie? Na jedynce jedzie więcej jak 40, a wsteczny...
Oj!
Zablokowałem się. Kiedy kończy się czas jak coś?
Nikt nie ukończył, ja pierdolę.
No, dobra. Aha, 11! Przegrałem! Jakim cudem!
Dzięki, Kuba.
Kurwa, najlepszy wyścig.
A byłem pierwszy! Czy ja...
Najlepszy wyścig.
Dobra!
Lanowo. Lanowo.
Nie wierzę! Byłem pierwszy, a jestem trzeci! Ale ja, ta gra jest nienormalna, jak można się zablokować.
Ja pierdolę.
Dobra, tak, ta gra jest najgorsza, serio.
Kubik mistrzem jesteś, nie?
Ta gra jest najgorsza.
Nie, no ale Kubik honorowo się zachował sam, był to z nami już pojechał, no.
Ej, ogarniacie? Jakim trzeba być przegrywem, żeby samemu ze sobą przegrać? No naprawdę, ja tego nie rozumiem.
Pierwsza osoba, która przegra sam wyścig.